Funkcjonariusze referatu patrolowo-interwencyjnego Tomaszowskiej Komendy, sierżant sztabowy Wiktor Sulgostowski oraz starszy sierżant Olga Ceglarek trzeciego stycznia udzielali pomocy dwudziestomiesięcznemu chłopcu, który według relacji rodziców zakrztusił się lizakiem. Do zdarzenia doszło około godziny jedenastej. Policjanci byli wówczas w trakcie wykonywania innych czynności służbowych. W momencie, kiedy przejeżdżali przez teren naszego miasta, zauważyli koło sklepu rodziców z małym chłopcem. Sytuacja wyglądała tak, że chłopiec miał głowę skierowaną w kierunku ziemi, a rodzice usiłowali pomóc mu w odzyskaniu oddechu. Na widok tego zdarzenia policjanci natychmiast zatrzymali radiowóz. Ojciec dziecka, widząc samochód policyjny, niemalże natychmiast wskoczył do jego środka. Chłopiec był siny i miał problemy z oddychaniem. W związku z zaistniałą sytuacją Wiktor Sulgostowski włączył sygnały dźwiękowe i natychmiast ruszył w kierunku Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. W tym samym czasie sierżant Olga Ceglarek zdjęła chłopcu szalik i kurtkę. Chłopczyk został położony na kolanach u taty, głową skierowaną w dół i sierżant Olga Ceglarek przystąpiła do udzielania mu pierwszej pomocy, oklepując plecki dziecka. Po krótkiej chwili chłopczyk zwrócił zalegającą mu treść i zaczął swobodnie oddychać. Dziecko zostało przewiezione do Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, gdzie stwierdzono, że jego życiu i zdrowiu nic już nie zagraża. Policjantom serdecznie gratulujemy szybkiej i skutecznej reakcji. Ich postawa została zauważona przez ogólnopolskie media. Policjanci zostali zaproszeni w związku z zaistniałą sytuacją do znanego i popularnego programu śniadaniowego o nazwie Pytanie na śniadanie, który emitowany jest w telewizji polskiej na kanale drugim. szóstego stycznia około godziny piętnastej dwadzieścia dyżurny Tomaszowskiej Komendy otrzymał telefoniczne zgłoszenie o zdarzeniu drogowym, do którego doszło na ulicy Zgorzelickiej w rejonie skrzyżowania z ulicą Górną. Jak wynikało z relacji zgłaszającego, który był także świadkiem tego zdarzenia, nietrzeźwy kierujący samochodem marki Mercedes doprowadził do zdarzenia z dwoma pojazdami zaparkowanymi przy drodze. Przybyli na miejsce funkcjonariusze zastali zarówno zgłaszającego, którym okazał się trzydziestoczteroletni mężczyzna, jak i sprawcę tej kolizji, którym okazał się dwudziestosiedmiolatek. Jak wynikało z relacji zgłaszającego, jechał on przez jakiś czas za samochodem marki Mercedes, którego tor jazdy wzbudzał zastrzeżenia co do stanu trzeźwości kierowcy. W pewnym momencie Mercedes skręcił z ulicy Farbiarskiej w ulicę Zgorzelicką. Tam, na łuku drogi, kierujący Mercedesem uderzył w dwa pojazdy zaparkowane przy ulicy, to jest samochód marki Audi oraz w samochód marki Mercedes. Funkcjonariusze sprawdzili stan trzeźwości kierującego Mercedesem. Okazało się, że on miał prawie trzy promile alkoholu we krwi. Mężczyzna ten nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdami. W związku z tym za brak uprawnień oraz za spowodowanie kolizji został ukarany mandatami karnymi. Teraz odpowie za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości, za co grozi mu do trzech lat pozbawienia wolności.
W dniu siódmego stycznia policjanci ruchu drogowego na terenie całego kraju przeprowadzili działania prewencyjno-kontrolne pod hasłem kaskadowy pomiar prędkości. Celem tych działań było zwrócenie uwagi nie tylko na wykroczenia polegające na przekroczeniu prędkości, ale w ogóle na wszystkie wykroczenia, jakich dopuszczają się kierujący w ruchu drogowym. Działania miały głównie charakter prewencyjny. Tego dnia policjanci informowali kierujących, że nadmierna prędkość jest główną przyczyną tragicznych wypadków drogowych. Na terenie powiatu tomaszowskiego tego dnia funkcjonariusze przeprowadzili czterdzieści dziewięć kontroli, których powodem było przekroczenie prędkości przez kierujących. Wystawili trzydzieści sześć mandatów karnych i zatrzymali jedno prawo jazdy za przekroczenie prędkości na terenie, gdzie obowiązywało ograniczenie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Po raz kolejny apelujemy do Państwa o zachowanie rozsądku na drodze i bezpieczną jazdę. Funkcjonariusze Tomaszowskiej Komendy poszukują właściciela roweru marki Amsterdam City Bike, który został odnaleziony osiemnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku na placu Kościuszki. Aktualnie rower znajduje się w policyjnym depozycie. Właściciel roweru proszony jest o kontakt z prowadzącym tę sprawę dzielnicowym, młodszym aspirantem Grzegorzem Kołodziejczykiem pod numerem telefonu siedemset dwadzieścia sześć dziesięć dwadzieścia dziewięć bądź pod numerem telefonu komórkowego pięćset szesnaście czterysta trzydzieści dwa dziewięćset dwadzieścia.